Deprecha. Stan przejebany. Najgorzej, nie? Jak w głowie się pierdoli. Niby jesteś, wiesz, normalny, pracujesz, kurwa, idziesz na imprezę albo gadasz z znajomymi, a w głowie masz burdel, kurwa, nie? Zajebałeś się swoimi myślami, nie wiesz, co zrobić. Jak z tym żyć? Nie da się z tym żyć na dłuższą metę, tak? Tak więc jeżeli żyjesz, nie odjebałeś się jeszcze, to weź się w garść. Zacznij, morda, pracować nad sobą. Ja wiem, że mi się łatwo mówi, tak? Bo teraz sobie, wiesz, biegam, kurwa, jestem podjarany, ale to nie jest tak hop siup. Tak jak wcześniej mówiłem, 2 lata temu się zakopałem, tak? Ta deprecha mnie przygniotła całkowicie. Być może miałem ją całe życie, tak? Bo tych problemów miałem tyle, a 2 lata temu była tak zwana kulminacja. Rozpierdoliło mi banie na maksa, kurwa. Nie sądziłem, że komuś takiemu jak mi może się coś takiego stać. Ale się stało. No i wiesz co, morda? Wyszedłem z tego. Małymi kroczkami udało mi się. Jak to zrobiłem? Normalnie. Postanowiłem sobie, że z tego wyjdę. Bo skoro, kurwa, się w to wpierdoliłem, to mogę też z tego wyjść. Bo to ja jestem odpowiedzialny za siebie, za swoją głowę i za swoje życie. I to, że mi jakieś durnie dookoła, kurwa, w tym pomogły, to mimo wszystko ja się w to wpierdoliłem. Bo za każdym razem, kiedy myślałem o jakimś syfie, dobijałem się po raz kolejny, tak? Więc decyzja. Wychodzę z tego i chuj, kurwa, ile to potrwa, wychodzę z tego i koniec. Druga rzecz, wiara. Jeżeli masz rozjebane serce, tak? Psuje ci się w głowie, nie radzisz sobie, samemu próbowałeś wszystkich sposobów i sobie nie radzisz, poproś Jego. Odzyskaj wiarę, kurwa. Odzyskasz wiarę w Niego, odzyskasz wiarę w siebie, kurwa. On jest osobą silniejszą, osobą. Jest silniejszy i z ciebie wszystko ściągnie. Ze mnie ściągnął, mam tylko 3 minuty teraz na ten filmik, więc nie powiem wszystkiego, ale ze mnie to ściągnął, kurwa, i żyje mi się lepiej. Czyli co? Decyzja, wiara, a teraz najważniejsze. Ciężka, kurwa, praca. Skoro całe życie przez te wszystkie problemy wpierdzieliłeś się do takiego stanu, tak? To teraz musisz całe życie pracować, żeby w tym stanie nie być. Kurwa, liczy się tylko teraz, tu i teraz. Czyli jeżeli masz teraz rozjebaną głowę, to teraz sobie musisz ją naprawiać. To, co było, jest nieważne. To, co będzie, to będzie. Albo i nie będzie. Warto mieć cel, ale musisz się skupić na drodze. Dzień dzisiejszy jest, kurwa, najważniejszy, tak więc ogień. Wstaję dzisiaj, robię pompki i chuj mnie obchodzi, czy zrobisz 3, czy 10, czy 50, kurwa. Idź pobiegaj. I nieważne, czy przebiegniesz kilometr, kurwa, czy będziesz miał po drodze 10 zawałów. Zacznij robić coś innego. Żeby mieć, co się nie miało, trzeba robić rzeczy, których się nie robiło. Ja kiedyś ćwiczyłem, okej, biegałem, trenowałem, później przestałem i co? Rozjebałem się. Teraz ćwiczę, zapierdalam, biegam, skaczę, robię jakieś filmiki i się czuję, kurwa, najlepiej jak na świecie. Ale wiem, że nie odpuszczę, że muszę zapierdalać dalej, żeby się w to gówno znowu nie wjebać. Tak więc kompot pij, ciężko pracuj nad sobą, wierz w Boga i trzymaj się.